Mamy, to znaczy podobno mamy, bo przejawu działania jeszcze nie widzimy, tak zwaną Państwową Komisję do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich na Bezpieczeństwo Wewnętrzne Rzeczpospolitej Polskiej. Tytuł dramatycznie prawosławny, liturgiczny, rozbudowany. Wszystko w nim jest, a tak naprawdę niczego nie ma. Najgorsze jest to, że ta komisja ma ograniczenie. Lata 2007-2022. A co się działo wcześniej? Co było przed 2007 rokiem? Czy nic nie było? To, że na wiele spraw jest przedawnienie, to nie znaczy, że tego nie badać, nie pokazać historycznie i politycznie, skąd się pewne zaszłości biorą.
Kolejna część powieści Piastowskich już w sprzedaży. Imiennik do nabycia na capitalbook.pl.
Miałaby z tego być inicjatywa poważna, ale to jest oczywiście farsa. Po pierwsze, skład ludzi, którzy mają to badać, którzy mają sami sporo za uszami i badanie tych wpływów powinno się odbyć na nich. Oni pierwsi powinni być sprawdzeni, nie sami siebie, ale byłoby to coś w rodzaju audytu zewnętrznego. NATO, USA, jakiś inny neutralny sojusznik z dalekiego państwa, który nie miałby interesu, żeby coś zaciemniać, ukrywać, to wtedy byłoby zupełnie inaczej. Początkiem działania powinno być dla tej komisji badania, powinien być rok 1989. Przełom. Przedtem wiemy, co było. Byli Sowieci, Polska była państwem zależnym, tak naprawdę wpółkolonialnym, z pewnymi atrybutami mocy, trwałości i niezależności, ale nic takiego nie miało miejsca. Byliśmy wasalem i jak wasal byliśmy traktowani. Więc trzeba teraz zbadać, co jest po roku 1989. Coś się stało, coś dziwnego. Kraj, który wychodzi z niewoli, wychodzi z zależności, pozostawia wojsko i służby niezdekomunizowane. Nie tknięto ich nawet palcem. Administracja państwowa niezdekomunizowana. Gospodarka, aparat gospodarczy, czyli finanse, bankowość niezdekomunizowane. Wymiar sprawiedliwości, prokuratora i sądownictwo niezdekomunizowane. Na tym tle dopiero widać dramat. Sądownictwo jest czymś bardzo ważnym, dlatego że decyduje o stanie jakości państwa w tych wszystkich poprzednich wymiarach. Ma prawo i obowiązek badać pewne rzeczy, osądzać i wymierzać karę.
Ale jeśli w partii komunistycznej byli prokuratorzy i sędziowie, często przez bardzo wiele lat, pełnili funkcje partyjne, czyli w różnego rodzaju podstawowych organizacjach partyjnych czy wyżej, to znaczy, że oni powinni być wykluczeni z zawodu dożywotnio. Nie na pół roku, nie na 5 lat, nie na 10, ale dożywotnio. Bo miarą niezależności jest to, że ci ludzie powinni być naprawdę niezależni. Jeśli byli przez kilka czy kilkanaście lat zależni wprost od ideologicznej partii komunistycznej, partii okupacyjnej, nie powinno być dla nich miejsca. Oczywiście nic takiego się nie stało. Oni pozostali. To jest ta słynna dewiza Adama Strzembosza, który powiedział, że to jest zawód tak wysokiej etyki, sądownictwo, że ci, którzy mają coś na sumieniu, sami odejdą. Sami odejdą z zawodu. Jego po pół roku wyrzucili, a oni wszyscy oczywiście zostali. I co mamy? To, co mamy. Czyli stan tak naprawdę beznadziejny. Skład komisji, która będzie badała te wpływy, powinien być czysty jak łza. Powinni być ci ludzie prześwietleni. Ale jeśli mają zaszłości, jeśli mają jakieś naleciałości perelowskie, mają wyjazdy służbowe tu i tam, na ogół tam, gdzie najmniej to dzisiaj jest lubiane i potrzebne, czyli na wschód, to taka komisja nie ma racji bytu, bo oni sami siebie przecież nie będą badać. Do tego zbadanie całego systemu partyjnego. Po roku 1989 mamy powstanie nowych partii, rzeczywiście. I jako nowe partie są traktowane te, które są starymi partiami. Dwie partie komunistyczne czy prokomunistyczne istnieją do dziś, mają się względnie dobrze. Polska Zjednoczona Partia Robotnicza przekształciła się w styczniu 1990 roku w socjaldemokrację. Na jej czele stanął minister rządu komunistycznego, towarzysz Aleksander Kwaśniewski. Później to jest Sojusz Lewicy Demokratycznej, później to jest Lewica, tak jak teraz, teraz Lewica Tęczowa, bo dołożyła jakieś różne dodatki do tego. I z drugiej strony mamy Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, które było wasalem, satelitą Polskiej Partii Robotniczej, a później Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i to istnieje do dziś. Oni się nazwali Nowe PSL, Nowe Polskie Stronnictwo Ludowe. Czy oni się oczyścili? Czy oni się zmienili? Była taka próba na samym początku. Rzeczywiście przyszli nowi ludzie, działacze związkowi, chłopscy, ludowi z czystą kartą, z czystą przeszłością, bardzo szybko zostali spacyfikowani. Do władzy dorwały się Pawlaki i inni tego typu działacze partyjni tak naprawdę. Bo działacze partyjni to są ci, którzy w partii działają. A czy ta partia się nazywała ZSL czy PZPR, to było mniej ważne, dlatego wszyscy szli w tym jednym froncie i zawsze jedna partia nad drugą całkowicie dominowała. Na szczęście tak zwane Stronnictwo Demokratyczne gdzieś tam podobno egzystuje w zaniku, usiedli na swoim majątku i z tego korzystają, ale politycznie nie są czynni. I teraz badanie tych wpływów sowieckich i później wpływów rosyjskich miałoby na celu także zbadanie moskiewskiej pożyczki. Towarzysz Leszek Miller kanałami KGB, czyli bezpieki sowieckiej, później rosyjskiej, korzystał z przerzucania funduszy na działalność, a jeśli podmiot polityczny jest finansowany z zewnątrz przez siły niekoniecznie dla nas przyjazne, ani nawet nie neutralne, to jest coś na rzeczy. To, że mu towarzysz Jaskiernia to wszystko załatwił, umorzył, jak Sojusz Lewicy Demokratycznej, czyli PZPR, wrócił do władzy, to o niczym nie świadczy, bo sam fakt miał miejsce. To było. I wreszcie no, najważniejsza rzecz. Dwa razy prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, bo już pod taką nazwą, zostaje towarzysz Aleksander Kwaśniewski. To nie był członek partii. On nie miał lat 20, tam zapisał się, nie bardzo wiedział, jeszcze nie rozumiał. Nawet 20-letni ludzie dobrze rozumieją. On był ministrem komunistycznego rządu. To był człowiek, który był za pan brat, zblatowany z towarzyszami sowieckimi. Czy to może być i czy będzie zbadane? Jeśli tak, to przez kogo i jak? Przez tą komisję jak najbardziej nie. A do tego mamy sferę mediów. Mamy Gazetę Wyborczą i mamy tygodnik Nie. Dwa organy prokomunistyczne tak naprawdę. O założycielach gazety, o głównych publicystach mówiłem w Sejmie w 1993 roku. Bardzo dawno, ponad 30 lat temu, ukazując sylwetki, ukazując rodowody dziennikarzy, pamiętam taki <laughs> znamienny fakt, śmieszno straszny, gdy po tej konferencji, w której brałem udział, to był kwiecień 1993 roku, na salę zostali wpuszczeni dziennikarze. I oczywiście dziennikarze Gazety Wyborczej, gdy usłyszeli od Piotra Naimskiego, który charakteryzował poszczególne wystąpienia, referaty, usłyszeli, że zajmowałem się Gazetą Wyborczą. A czy może pan podać jakieś przykłady takim przekąsem? No to ja im podałem przykłady. Co zrobili? Wstali i wyszli. Dlaczego? Nie było argumentów. I z drugiej strony tygodnik Nie. Dwa najbardziej opiniotwórcze pisma. 800 tysięcy nakładu Gazety Wyborczej, 800 tysięcy nakładu tygodnika Nie. Zrobiło swoje. Mieszali ludziom w głowie w sposób straszny i skutki tego są przerażające. Czyli media były w znacznym stopniu pod panowaniem ludzi poprzedniego reżimu. Czy oni mieli jakieś związki, czy mieli jakieś powiązania? Ja przypuszczam, że tak, ale to by ustaliła komisja, gdyby uczciwie pracowała, gdyby uczciwie tego chciała. Czego po takiej komisji oczekujemy? Czego tak naprawdę chcemy? Czyli zbadanie nie tylko jakichś deklaracji prorosyjskich, bo to nawet Kaczyńskiemu wyciągają, że o, wtedy to on tam ten list do ludzi rosyjskich, że my to tam w przyjaźni zawsze rozumiemy tam te drażliwe sprawy, a poza tym Gierek to był to też przyzwoity, a Oleksy to taki średnio starszy kolega i tak dalej, to mu wyciągają. Ale z drugiej strony mamy gorsze sprawy i gorsze zależności.
Dzisiejsza Platforma Obywatelska to jest rozrzedzona frakcja Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Skąd się wzięła? O tym mówił generał Gromosław Czempiński, że był zakulisowym akuszerem tej partii. Zostało to gdzieś zdementowane, czy ktoś powiedział, że to wszystko nieprawda. Oczywiście tak nie powiedział i tak nie było. A dlaczego tak nie było? Bo kto temu zaprzeczy, skoro to miało miejsce? Główni organizatorzy i działacze, towarzysz Bronisław Geremek czy towarzysz Jacek Kuroń, mają wprost rodowód czysto komunistyczny. Trudno się wyprzeć, jeśli w partii się było kilkanaście lat na funkcyjnych stanowiskach, nie na peryferiach. To jest mowa o Bronisławie Geremku i o wielu innych z nich. Później następowała mimikra, zacieranie śladów, zmiana nazwy. W 2001 roku wreszcie z ugrupowania tego pierwszego Unii Demokratycznej powstaje Platforma Obywatelska. I pamiętam, jechałem wtedy do pracy rano, to po jakimś tym kongresie, na żywo wypowiedzi prominentów działaczy. Wypowiadał się Jacek Kuroń. Ktoś wziął radio, podgłośnił na cały głos, także cały wagon słyszał. Dziennikarka mu zadaje pytanie. No to teraz będzie inaczej, teraz macie nową nazwę jako Platforma Obywatelska. A Kuroń w przypływie szczerości mówi, a tam i tak będą na nas mówili, to jest sojusz Żyda ze złodziejem. Robiło to wrażenie. Dzisiaj nikt z nich tego by nie powiedział, ale wtedy oczywiście powiedział. I konsekwencje tego dla tej komisji także. Jak to się stało, że na listach do Europarlamentu znaleźli się, czyli dając możliwość wybrania ich, tak się oczywiście stało, tacy towarzysze jak Leszek Florianowicz Miller, najwyższy funkcją i rangą działacz komunistyczny żyjący obecnie w Polsce, członek biura politycznego. To była najwyższa władza, ale także towarzysz Belka, towarzysz Cimoszewicz, towarzysz Rosati. To Tusk ich wpuścił. To Tusk im dał prawo bycia tam, korzystania z przywilejów, natomiast zero odpowiedzialności za to, co robili wcześniej. Czyli to jest sprawa dla komisji. Jeśli ludzie się wywodzili z poprzedniego układu, mieli inne zupełnie zależności, zaszłości, to powinno być to naprawdę bardzo dogłębnie zbadane. Będzie? Na pewno nie. Do tego mamy dziwoląg w Polsce. Mamy ludzi na stanowiskach, którzy dla wielu, którzy wyznają teorię spiskową, jest to oczywiste. Dla mnie może nie oczywiste, ale też warte zbadania, jak to się dzieje. Zastępczyni szefa żandarmerii wojskowej, ta, która odpowiada za to szykanowanie i poniżanie polskich żołnierzy. Edyta Korolczuk. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar, złośliwie zwany Bodnarczuk.
Pełniący obowiązki prokuratora krajowego Dariusz Korneluk, do tego minister Siemoniak, do tego Hołownia i tak dalej. Tu jest taka dziwna narośl, otoczka, taka skorupa nad naszą polityką, nad naszymi działaniami, która wprost sugeruje, że może wśród niektórych z nich jest coś na rzecz. Może nie mamy wszyscy nic wspólnego z tymi ludźmi, poza tym, że formalnie przynależą i formalnie pełnią jakieś funkcje. Czy ktoś to kiedyś zbada? Oczywiście nie, bo stawianie od razu zarzutu, że to jest rasizm, antysemityzm, wszystko inne, jak się będę sugerował nazwiskami, ale nie tylko nazwiskami, pochodzeniem. To do tego nie ma wątpliwości. Pewne rzeczy są jawne, jeszcze można to badać, jeszcze można sprawdzić i budzą nie tylko zaciekawienie, ale zainteresowanie, ale także poważne obawy. Dlaczego tak? Dlaczego ci? Dlaczego w tym miejscu? I dlaczego ta komisja ma tego wszystkiego nie obejmować? Czyli komisja będzie grą pozorów. To będzie taki listek figowy. Robimy, badamy, żeby nic z tego nie wynikło. Czyli gonimy króliczka, ale broń Boże nie wolno go złapać. I się okaże, że głównym sprawcą i rozsadnikiem wpływów rosyjskich w Polsce jest dzisiejsza opozycja. Dzisiejsza opozycja mówi, że dzisiejsza władza to są ludzie prosowieccy i prorosyjscy. Kto ma rację? Mówiąc talmudycznie, jedni i drudzy mają bardzo dużo racji, ale my z tego wszystkiego, z tego bagna wyjść nie potrafimy, bo nie mamy na nic wpływu.